Dzień dobry kochani, słuchajcie, witam się z wami w czwartkowy, no, poranek powiedzmy, jest jedenasta zero cztery. E, jadę właśnie do sklepu, potem po Szymona jedziemy na dworzec, jedziemy do Warszawy. Mega się jaram, słuchajcie, jedziemy na festiwal Maybelline e, Music Stories. E, <laughs> na pierwszy dzień, na drugi dzień też mogłabym, natomiast e, no nie mogę, bo e, idę jutro do pracy na nockę, bo jest piątek, jak co piątek idę do pracy właśnie. E, a dostałam właśnie bilety na oba dni e, za darmo od aplikacji Beauty Collab, tej co zawsze po prostu mam kosmetyki od niej. No i co nieco się już wystroiłam, dokleiłam sobie sztuczne rzęsiska, nie mogę się przyzwyczaić, bo no tak to jest zawsze na początku. W ogóle słuchajcie, pierwszy raz, nie, przepraszam, drugi raz mam doczepione rzęsy, które sobie sama przykleiłam na ten zwykły klej, bo no nigdy tego nie robiłam, nigdy nie umiałam za bardzo tego robić. Bałam się, że mi albo odpadnie, albo źle sobie przykleję, a teraz stwierdziłam, dobra, spróbuję, zobaczymy. E, I co? I się udało, na razie się trzymałem, klej w razie czego mam ze sobą. Em, I tyle. Moja rodzinka na cmentarzu akurat. <laughs> Byli u lekarza, e, i w drodze powrotnej wstąpili właśnie tutaj na cmentarz do babci. O, więc akurat zatrąbiłam im. No. E, I co? Mm, No, więc przyklejam sobie takie. E, I jeszcze mam w planie później przykleić sobie gwiazdeczki. Jeśli jesteście ze mną od dłuższego czasu, to ja dwa lata temu, e, będąc na koncercie Dawida Kwiatkowskiego, właśnie miałam takie gwiazdeczki poprzyklejane tutaj i jeszcze mi one zostały. Nie użyłam ich już potem nigdy, więc użyjemy ich, ich sobie dzisiaj. Jest dosyć napięty grafik, powiem Wam szczerze, bo pociąg mamy o dwunastej siedemnaście. We Warszawie jesteśmy o czternastej pięćdziesiąt jeden na dworcu Warszawa Wschodnia. E, Stamtąd, no tak przewiduję, że najpierw będziemy musieli coś zjeść, bo tam na dworcu są, e, jakieś, wiecie, fast foody i tak dalej, więc tam sobie zjemy. E, później idziemy szybko do pokoju, dosłownie zostawić rzeczy i tak dalej, bo o szesnastej już, e, jest otwarcie bram na stadionie, znaczy to jest na błoniach stadionu, więc no musimy być już, e, mniej więcej koło tej szesnastej. Wiem, że o szesnastej tak nie wejdziemy, bo będzie tyle ludzi, ale no w miarę szybko chcę wejść. E, jakoś chyba za piętnaście szósta, e, śpiewa Wersow, potem w kolejności to chyba później jest Young Igi albo Sara James. Któryś z nich, potem ta druga osoba z tych nich, e, a na końcu Sobel o dwudziestej drugiej chyba? Jakoś tak. No i około dwudziestej trzeciej jest koniec. Ja najbardziej się jaram jednak na Sobla, e, bo no będąc w tym roku na jego koncercie, w sensie na koncercie Quebo, ale Sobel również tam był, no to po prostu ja jestem zakochana. Uwielbiam jego, uwielbiam jego muzykę i, i czekam na niego najbardziej. No i co? I jedziemy się bawić po prostu. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Mam nadzieję, że bez żadnych przeszkód i w ogóle, o, już mi włosy wyłażą. Klamrę sobie zapięłam, tak mi się podobało. Muszę poprawić w pociągu. No a teraz jadę po jakieś przekąski jeszcze na drogę do sklepu i później już bezpośrednio po Szymona i na dworzec.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji końcowej docelowej stacji Warszawa Wschodnia, na której stacji pociąg kończy bieg. Informujemy, że na stacji Warszawa Wschodnia można przesiąść się do pociągów w kierunku Pruszków, Szczecin Główny, Zielona Góra Główna, Ożarów Mazowiecki, Zielonka, Grodzisk Mazowiecki, Katowice Bielsko-Biała Główna, Warszawa Rembertów.
Szymon, tu teraz patrz.
Osoby
Panu komentarz.
Tutaj sprytnie i bardzo dyskretnie. Natalia, powiedz, czy jest jakaś myśl, którą
Jako takie matki. Ma, marzy ciocie.
Zamykam oczy, wszyscy tańczą, gdy to leci o północy. To nie to samo, gdy cię nie ma, wtedy dosyć. Obce twarze podświetlają telefony, późne pory nie dają spać.
Tobie, gdy nawet piżama to luk, przy tobie chcę czuć. Więc zapomnij o przejściach, Vera, ja nie będę cię pospieszał, poczekam. Wiem, że warto, bo kiedy się uśmiechasz, to jakby to stado motyli wleciało mi prosto do serca. Wleciało mi prosto do serca.
Mówisz mi taka, taka sama jak zdjęcia z Pinteresta, uaj. Przypominasz słońce, tę noc, gdy gadamy wieczorami non stop.
Ty jesteś taka, taka sama jak ze zdjęcia z Pinteresta. Ua, przypominasz ciszę, gdy świat bardzo chce zagłuszyć znów nas.
Taka, taka sama jak ze zdjęcia z Pinteresta, uaj. Przypominasz słońce, tę noc, gdy gadamy wieczorami non stop.
Ty jesteś taka, taka sama jak ze zdjęcia z Pinteresta. Ua, przypominasz ciszę, gdy świat bardzo chce zagłuszyć znów nas. Nie ma takiej drugiej jak ty dla mnie. Nie ma takiej drugiej jak ty dla mnie. Nie ma takiej drugiej jak ty dla mnie. Nie ma takiej drugiej jak ty. Nie ma takiej drugiej jak ty dla mnie.
Zróbcie ogromny hałas dla Karola!
Dzięki, bawcie się dobrze, cześć!
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Już łamie się w pół, padło zbyt wiele między nami złych słów. Wiem, że mnie kochasz na swój sposób, to ja tak bardzo tęsknię, ale nie jest mi żal, bo jesteś. Chciałam, byś chociaż spojrzał na mnie, bez pytania mnie przytulił raz, a zamiast ramy dałeś płód, może tylko tak umiałeś czuć. Nie znałeś moich dziecięcych marzeń, nie byłeś blisko gdy łzy. Bałam się powiedzieć, czego pragniesz, a dzisiaj chcę spróbować jeszcze raz. Pomimo tych burz, ja chcę ciebie tu. Tym razem naprawdę, naprawdę mów czuć, że topi się lód. Ja chcę ciebie tu, tym razem naprawdę. Serce dorosłe już łamie się w pół, albo zbyt wiele między nami złych słów. Wiem, że mnie kochasz. Jak trudno nam kochać, a kiedy zaczniemy już, to trochę za późno jest. Może kiedyś nie będzie gdzie się spieszyć i choć na chwilę będziemy tu, bo dziś nie możemy zasnąć, bo męczą nas sny, pogubieni w nich. Kiedy zrobi się jasno, to my będziemy jak ćmy za światłem jej daj. Nadnaturalni, bo Długa droga na szczyt, wiesz, my nie możemy zasnąć. Dziś nie możemy zasnąć już. Uczymy się cieszyć, kiedy już czegoś brak, bo chyba wydaje nam się, że to nietykalne jest. Dziś nie możemy zasnąć już. Dziś nie możemy zasnąć już. Dziś nie możemy zasnąć już. I wszyscy klaszczemy! Dziś nie możemy zasnąć już. Chcę być tylko przy tobie, gdy niebo staje się złote, z dala od tych spojrzeń. Zapach poczuć na sobie, jechać rokiem nad wodę i w klimat przyjdzie śpiewać mi pod oknem. Ty odwiedzasz moje sny, proszę pozwól zostać chwilę dłużej w nich. Kiedy się nie mogę budzić przy tobie, chcę, pomimo że jest wokół tyle spraw. Jak na pięknie się schować pośród traw, nie myśleć o tym, co się może stać. Niech to zostanie na potem, skupmy się teraz w sobie. Na chwilę bądźmy tylko ty i ja. Dobrze wiem, że lepiej być tu z tobą tylko ty i ja. Dobrze wiem, że więcej widzisz ty niż widzi cały świat. Powiem ci coś o sobie, lubię to co najprostsze, rozmawiać tak bez końca. Samolotowy od kamery, bądźmy tu i teraz, bądźmy tu i teraz.
Dziś nie odbieram, jutro mnie nie ma. Życie zakręcone jak karuzela. W głowie cyferki jak Mason Margiela. Ciężkie decyzje, miliony w kieszeniach. Uciekaj ze mną, Bella, Bella. Biorę się na drugi świat. Klasę, klasy, styl masz jak Donatella. Mamy tylko ty i ja.
Setki telefonów w głowie tylko jedno.
Tylko jedno.
Zero stresu, zachód słońca, idealny Złapmy oddech i wyjedźmy gdzieś na miesiąc. Raz, dwa, raz, dwa! Pytaj mnie, co będzie, to się zmienia. Na to, co jest najlepsze, warto czekać. Tryb samolotowy, off kamera. Bądźmy tu i teraz, bądźmy tu i teraz. Nie pytaj mnie, co będzie, to się zmienia. Na to, co jest najlepsze, warto czekać. Tryb samolotowy, off kamera. Bądźmy tu i teraz, bądźmy tu i teraz. Wielki hałas, dawajmy! Łatwo jest oderwać się od ziemi. Trudniej nam utrzymać prosty lot. Jak się bawicie? Lecimy górę, tell me when you're ready. Znajdziemy swój Łapy w górę!
Dlatego proszę, nie pytaj o nic.
Nie pytaj mnie, co będzie, to się zmienia. Mamy siebie, znikniemy, bo nas nikt nie znajdzie. Nie ma słów, one już za nami. Mamy moc, nie czujemy granic. Znikniemy, bo nas nikt nie znajdzie. Chcieliby ubrać tak pod siebie, poprawić mi usta, wolą mniejsze. A kiedy wyjdę z mody, to od nowa napiszą, napiszą przecież. Zdejmij tapetę, nie pokazuj za wiele, nie wypada, nie wypada. Dresy za wielkie pod oczami, masz cienie, nie wypada, nie wypada. To jak to, to jak tak mam być? Nie wypada. Nie słuchaj już dalej zbędnych rad. Wiem, że ci ciężko, ale zapomnę jutro jak. Chcieli cię ubrać. Pokaż mi, co cię ja, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Pokaż mi, co cię ja, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć.
Cały czas mam money back, cały czas mam money back. Ale do grobu nie wezmę siana. Z moimi ludźmi wjeżdżam do rana.
Wokół mnie modelki siedzą tak jak Wersow.
Jak Mortal Kombat, let's go!
Wjeżdżam jak mam, wjeżdżam do siebie.
Po tobie widać, że klepie. Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie. Naszej planecie. Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie. Wszyscy! Wszyscy! Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak
Raz, biorę chatę nad wodą, dwa, to kolacja na molo, trzy, rejs burzą porą, wyleci za burtę, rzucę ci koło. Szczerze, szczerze, jak to będzie ziomo? Szczerze, nie wiem, lecę jak Apollo.
Spalony łeb jak cztery, dwa, zero. Zawsze wygrywamy, spytaj świeżego. Wiesz jak jest, hajs spadnie. Wydamy na balet, wydamy na wakacje.
Czacha się dymi przez bankroll, heki beznadziejna na końcu świata.
Niepotrzebna nam mapa,
tak zwaje mapa.
Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie. Naszej planecie. Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie. Naszej planecie. Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Pokaż mi, co buja cię jak. Warszawa, zróbcie ogromny hałas dla Wersow! Dziękujemy wam bardzo. Zróbcie ogromny hałas dla modelek! I ogromny hałas dla świeżego! Let's go! Dziękuję wam bardzo. Było świetnie, dziękujemy!
Dzięki!
Nie ma tak głośnego
Bardzo, bardzo ambitny czas teraz i jestem no na maksa podjarana, że możemy tutaj dzisiaj dla, dla was zagrać. Następny numer nazywa się, nazywa się Feel So Good. Um, yeah, let's go. Bawcie się dzisiaj dobrze. One last chance, I'm sorry. Makes you feel so bad. Mama don't care about it.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy, ej! piętnaście minut mam, zapalonych terminów pizdu mam. Na zakupach za gruby nominał, studio i budki to moja willa. Stare sałatki to talia, ja czuję się w sobie jak taliban. Three bands, omijam, ja starałem się raz sobą, starałem się przed głową, ja starałem się przed sobą. Dlaczego to nie ale już tu na to już nie jest podwójna, bo tak gdyby później zmieniły. Kiedy się to jest
Mam tego dość, nie mam powtarzać razy. Nie zgody ktoś, znów zapominamy, że ty i ja to inne obrazy. Ja jestem z dżungli, a ty z pałacy. Znów powtarzasz, to nic nie. Nie mówisz o dziarach, że jestem porysowany. Zrobię tu w chuj, jeszcze zobaczysz dwa inne języki, bo trzeba. Jak ty jesteś głuchy, mam moi słuchacze to dopiero są. To się jeszcze wydarzy, żadnej zary. Wciąż gramy. Mam dobrą partię i nic poza tym. Czuj się. Wciąż gramy. Mam dobrą i nic poza tym. Co? Czuj się sam w tym. Wciąż gramy.
Witam, Grzegorz. Witam Ciebie, Oskarze. Mam małe pytanie. Jakież to? Gdzie jesteś? Jesteśmy w...
Go, go, go,
Go, go, go, go,
Ding dong, przyjechałem tu windą, ubrałem się sam, a nie z jakąś stylistką. Wpadli po mnie na lotnisko, o i o, dajmy to na intro. Dzięki twojej stronie zarobiłem tu milion, ja milion, ja też milion. Wpadłem tutaj z mą familią, mordo kurwa, to jest czwarty milion. Stank face, o, pachnie jak sukces. Tyle ty chciał latać w moich butach i może koszulce. Zgodnie twojej playlisty robimy sztukę hurtem. Mogę ich
Nawyki, łzy na policzkach, brak ich jest na mojej twarzy. Wszystkie już przelałem na te skały. Po tylu latach w końcu widzę dobro. Leci dym ze ścian, sąsiedzi myślą, że to zamach. Nie ma tu zamuły, chociaż każdy ziom spawa. A wieczór wciąż przyspiesza. Nie chciałem odlecieć do sufitu, układam ten pieniądz. Zobacz, na co one wszystkie lecą. Te stoły, te dwie.
Jeśli cię denerwują utwory, które mam wybrzać ze swoich zdjęć. Oh. Yeah.
Kochani, słuchajcie, jestem w, właśnie w trakcie montażu tego vloga. Jestem zdruzgotana, ponieważ odkryłam, że usunęły mi się pliki z koncertu Sobla. E, też część e, filmów z koncertu Young Igiego. E, nie wiem, przepadła po prostu. Nie mam pojęcia, jak to się stało. E, zdążyłam zmontować to już jakiś czas temu w sumie, bo dodaję ten film z opóźnieniem. Filmik krótki na, na Instagrama, który musiałam dodać na posta. E, no i wstawię Wam po prostu przebitki e, z tamtego filmiku e, zmontowanego, e, na którym będą po prostu Wam to tutaj, żebyście mieli chociaż taki malutki ułamek koncertu Sobla. E, kurczę, jest mi tak przykro, bo miałam nagraną każdą piosenkę od A do Z praktycznie. Tak był super koncert, nie mam pojęcia, gdzie są te pliki. Przejrzałam wszystkie moje karty e, pamięci, przejrzałam cały telefon, jakieś dyski różne, nie ma tego nigdzie, po prostu mam dziurę w plikach e, w galerii. Nie mam pojęcia, gdzie to się e, podziało. Jest mi mega przykro, bo no po prostu nie mam tej pamiątki z jego koncertu. No i wy na tym też niestety tracicie, ale nie mogę nic na to poradzić. Nie wiem, co się stało. Mm, także tyle, co mam, to wam po prostu wstawię. E, i tyle. Mam nadzieję, że, że chociaż koncert Wersow wam to zrekompensuje, bo jego praktycznie nagrałam całego też. Tym samym od razu pożegnam się z wami, bo dosłownie za chwilę będzie koniec <laughs> tego filmu. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Em, nie zważając na te nieszczęśliwe okoliczności. I widzimy się za niedługo w kolejnym vlogu. Buziaki. Pa, pa.
Jeszcze poczekam, nie wiem ile jeszcze dam radę. Aż widzieć, aż widzę, możesz mówić mi, że jest już czas. Ale co? Jeszcze poczekam, nie wiem ile jeszcze dam radę. Yeah, yeah, yeah. Pięknie, słuchajcie.
Lepsze możliwe zakończenie tego dnia.
Wszystkie ręce na trzy, dwa, raz, dwa, trzy, let's go!
To był naprawdę wyjątkowy festiwal pełen dobrej muzyki, atrakcji i pozytywnej energii. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że za rok widzimy się ponownie. Buziaki, pa!